Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi wyjątkową szansę na wprowadzenie zmian, które mogą całkowicie odmienić Twoje życie. Niezależnie od tego, czy pragniesz poprawić swoją kondycję fizyczną, zdrowie psychiczne, relacje z innymi czy rozwój zawodowy, wdrożenie skutecznych nawyków to klucz do sukcesu. Poniżej znajdziesz czternaście nawyków, które, jeśli zostaną wprowadzone konsekwentnie, pomogą Ci uczynić nadchodzący rok pełnym harmonii, sukcesów i radości. Prowadź siebie. Samoprzywództwo. Samoprzywództwo to podstawa wszystkich osiągnięć. Bycie liderem własnego życia oznacza przejęcie odpowiedzialności za swoje decyzje i działania. Nie chodzi jedynie o kontrolowanie tego, co robisz, ale także o umiejętność inspirowania siebie do realizowania marzeń i stawiania czoła wyzwaniom. Ustal realistyczne cele w różnych obszarach życia. Codziennie podejmuj małe kroki, które przybliżą cię do ich realizacji. Akceptuj swoje sukcesy i porażki jako lekcje, które wzmacniają charakter. Kierowanie sobą to także odwaga podejmowania decyzji oraz rozwijanie wewnętrznej równowagi. Przywództwo nad sobą sprawia, że życie staje się bardziej świadome i pełne. To fundament do budowania sukcesu zarówno osobistego, jak i zawodowego. Wstawaj wcześnie. Wczesne poranki to czas pełen możliwości. Umysł jest wtedy najświeższy, a cisza poranka pozwala na skupienie się na tym, co naprawdę ważne. Regularne wstawanie o wczesnej godzinie pomaga lepiej zarządzać czasem, daje chwilę na praktyki medytacyjne, ćwiczenia fizyczne lub planowanie dnia, zwiększa produktywność i poprawia samopoczucie. Wczesne wstawanie wzmacnia też zdrowie psychiczne. Nawyk ten pozwala ci zaczynać każdy dzień w zorganizowany sposób, co redukuje stres i zwiększa poczucie kontroli nad swoim życiem. Medytuj i ćwicz. Uważność. Medytacja i uważność to niezwykle skuteczne narzędzia do radzenia sobie ze stresem, poprawy koncentracji i zwiększenia świadomości siebie. Regularna praktyka pozwala zwiększyć spokój umysłu i równowagę emocjonalną. Skoncentrować się na chwili obecnej, unikając zamartwiania się przeszłością czy przyszłością, budować wewnętrzną siłę i odporność na codzienne wyzwania. Medytacja, nawet przez dziesięć minut dziennie, może mieć głęboki wpływ na twoje samopoczucie i zdolność do zarządzania emocjami. Czytaj codziennie.
Codzienne czytanie to inwestycja w rozwój intelektualny i emocjonalny. Literatura otwiera przed nami nowe perspektywy, inspiruje i dostarcza wiedzy. Korzyści płynące z nawyku czytania to między innymi poszerzanie horyzontów myślowych, ćwiczenie wyobraźni i kreatywności, poprawa koncentracji i zdolności analitycznych. Niezależnie od tego, czy wybierasz książki o rozwoju osobistym, filozofię, biografię czy powieści, każda lektura przyczynia się do pogłębiania wiedzy i lepszego zrozumienia siebie oraz otaczającego świata. Dbaj o zdrowie, ćwiczenia i dieta. Zdrowie fizyczne jest fundamentem dobrego życia. Regularne ćwiczenia i zdrowa dieta wpływają nie tylko na ciało, ale także na umysł. Ćwiczenia redukują stres, zwiększają poziom energii i poprawiają nastrój. Zdrowe odżywianie dostarcza organizmowi niezbędnych składników odżywczych, poprawiając koncentrację i równowagę emocjonalną. Regularna aktywność fizyczna w połączeniu z dobrze zbilansowaną dietą to podstawa wydajności i długowieczności. Ustal cele i realizuj je systematycznie. Cele nadają kierunek Twojemu życiu, aby skutecznie je realizować. Ustal konkretne, mierzalne i osiągalne cele. Podziel je na mniejsze kroki i systematycznie dąż do ich realizacji. Celebruj każde, nawet najmniejsze, osiągnięcie. Systematyczność w działaniu buduje pewność siebie i sprawia, że każdy dzień jest krokiem w stronę realizacji marzeń. Utrzymuj porządek i organizację. Czysta i zorganizowana przestrzeń sprzyja efektywności. Codzienne porządkowanie otoczenia i planowanie zadań pomaga zachować jasność umysłu, unikać niepotrzebnych rozproszeń, lepiej zarządzać czasem i energią. Dobra organizacja to fundament sukcesu w każdej dziedzinie życia. Inwestuj w relacje. Relacje z innymi są źródłem wsparcia i inspiracji. Budowanie głębokich, autentycznych więzi daje poczucie przynależności, uczy empatii i wzajemnego zrozumienia, wzbogaca życie emocjonalne. Znajdź czas dla bliskich, słuchaj ich z uwagą i okazuj wdzięczność za ich obecność. Naucz się mówić nie. Umiejętność odmawiania jest kluczowa dla utrzymania równowagi. Nie bój się mówić nie wtedy, gdy coś nie wspiera twoich priorytetów. To pozwala chronić swoją energię, skupić się na najważniejszych celach, zachować równowagę między życiem zawodowym a osobistym.
Rozwijaj pasje. Pasje nadają życiu sens i radość. Niezależnie czy to muzyka, sztuka, sport czy ogrodnictwo, regularne poświęcanie czasu na swoje zainteresowania pomaga się zrelaksować. Otwiera nowe możliwości rozwoju, wzbogaca twoje życie o pozytywne emocje. Praktykuj wdzięczność. Wdzięczność to źródło wewnętrznego spokoju. Codziennie znajdź chwilę, by docenić to, co masz i wyrazić wdzięczność za ludzi, którzy są wokół ciebie. Ten nawyk wzmacnia pozytywne myślenie, buduje trwałe relacje, pomaga skupić się na tym, co naprawdę ważne. Poszukuj wiedzy. Rozwój intelektualny wzbogaca każde życie. Nauka nowych rzeczy, czy to przez czytanie, słuchanie podcastów, czy uczestnictwo w kursach, pozwala rozwijać umiejętności, poszerzać perspektywy, budować pewność siebie. Działaj z odwagą, ryzyko i wyzwania są nieodłączną częścią życia. Aby osiągać swoje cele, bądź gotów wyjść poza swoją strefę komfortu. Traktuj porażki jako lekcje, które prowadzą do sukcesu. Pamiętaj, że odwaga jest początkiem każdego wielkiego osiągnięcia. Żyj w harmonii z naturą. Czas spędzony na łonie natury pomaga zregenerować ciało i umysł, zwiększa świadomość i wycisza. Przypomina o uniwersalnych wartościach, które nadają życiu sens. Spacery w lesie, czas nad wodą czy praca w ogrodzie to proste sposoby na odzyskanie równowagi. Wdrożenie tych czternastu nawyków pozwoli ci w pełni wykorzystać potencjał, jaki niesie rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Każdy krok w kierunku tych zmian to inwestycja w lepsze zdrowie, szczęście i rozwój. Nie czekaj, zacznij już dziś i spraw, by dwa tysiące dwudziesty piąty był najlepszym rokiem twojego życia. Zarządzaj swoim czasem z mistrzowską precyzją. Czas to jeden z najcenniejszych zasobów, jakie posiadasz. Aby osiągnąć swoje cele w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, musisz nauczyć się skutecznego zarządzania czasem. Oto kluczowe strategie, które możesz wprowadzić do swojego życia. Twórz harmonogramy, planuj swoje dni, tygodnie i miesiące, aby efektywnie zarządzać zadaniami i priorytetami. Eliminuj rozpraszacze, ogranicz korzystanie z mediów społecznościowych i niepotrzebne zajęcia, które zabierają twój cenny czas. Praktykuj technikę Pomodoro. Skoncentruj się na pracy w dwudziestopięciominutowych blokach z krótkimi przerwami. Ustalaj priorytety. Wykonuj najważniejsze zadania w pierwszej kolejności, aby zawsze robić postępy w kluczowych obszarach. Świadome zarządzanie czasem pozwoli ci osiągnąć więcej, jednocześnie ciesząc się spokojem i satysfakcją z dobrze zorganizowanego dnia.
Szesnasty. Ucz się na błędach i pozostań elastyczny. Nie każda decyzja, którą podejmiesz, zakończy się sukcesem, ale każda może nauczyć cię czegoś wartościowego. Nauka na błędach to klucz do ciągłego rozwoju. Wprowadź do swojego życia następujące nawyki. Refleksja. Po każdej porażce lub sukcesie zastanów się, czego możesz się nauczyć. Elastyczność. Dostosowuj swoje plany, gdy sytuacja tego wymaga, zamiast trzymać się kurczowo pierwotnych założeń. Optymizm. Patrz na każdą trudność jako na szansę do rozwoju, a nie przeszkodę. Podejście otwarte na zmiany i chęć nauki z doświadczeń wzmacniają Twoją zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami w każdej sytuacji. Siedemnasty. Angażuj się w dobroczynność i pomoc innym. Pomaganie innym to nie tylko sposób na uczynienie świata lepszym, ale także na wzmocnienie swojego poczucia sensu i satysfakcji. Angażowanie się w działania na rzecz społeczności czy pomoc jednostkom pozwala budować więzi z ludźmi, doświadczyć wdzięczności i radości z dzielenia się, kształtować swoje wartości i wrażliwość na potrzeby innych. Znajdź czas na działalność charytatywną, mentoring lub wspieranie lokalnych inicjatyw. To inwestycja, która przynosi korzyści zarówno tobie, jak i innym. Podstawowymi zasadami filozofii stoickiej stoicy opowiadają się za tym, aby nie pozwalać, aby okoliczności i wydarzenia zewnętrzne wstrząsa ludźmi, opierając się na cytacie Epikteta, martwienie się rzeczami, na które nie mamy wpływu, psuje naszą duszę. Elastyczność umysłowa uczy nas zachowywania spokoju w obliczu zmian i niepewności oraz stawienia czoła tym sytuacjom z wewnętrznym spokojem. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest nie pozwalanie, aby zdarzeń kolowa N Z, nastrój, elastyczność psychiczna, jako rozwinięcie tego podejścia pozwala zachować spokój i równowagę wewnętrzną w obliczu trudnych sytuacji. Podobnie zdaniem Marka Aureliusza, elastyczność umysłowa pozwala człowiekowi być bardziej cierpliwym i odpornym na wydarzenia. Filozofia stoicka przyjmuje, że wszystko jest tymczasowe i każde wydarzenie ma jakąś naukę mentalna. Równolegle z tym zrozumieniem uczy nas akceptować fakt, że trudności z czasem miną i że te procesy ostatecznie sprawią, że dana osoba stanie się bardziej dojrzała i silniejsza. Ta perspektywa pomaga ludziom żyć w bardziej spokojny i zrównoważony sposób. Stoicyzm postrzega to jako narzędzie wzmacniające elastyczność umysłową, wewnętrzny spokój i siłę duchową. Elastyczność mentalna jest ważną umiejętnością nie tylko radzenia sobie ze zmianami, ale także duchowego rozwoju człowieka. W tym filmie Omówiliśmy czternaście potężnych nawyków, które sprawią, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie najlepszym rokiem w Twoim życiu. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał za opłatą, możesz nas wesprzeć, wybierając plan z przycisku Dołącz. Jeśli chcesz wesprzeć nasz, możesz nas wesprzeć, subskrybując nasz kanał i polub nasze filmy. Do następnego filmu zachowaj stoicki spokój i bądź szczęśliwy.